Dzień dobry, dzień dobry, witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz wypuszczę moje zielononóżki na zieloną trawkę. Ale co to tam łazi za płotem u sąsiada? Czyżby to był mił? Nie. Widzicie go tam? Widzicie go? To nie jest mój mił. To jest jakiś młodszy kotek, który wygląda jak on. No ale to niemożliwe, żeby był to jego potomek. Oj nie. To zbieg okoliczności, ale dobrze, wracając do tematu, moi mili, wypuszczę za chwilę zielononóżki, ale nie na zielony, tak zwany zielony wybieg, który ma kolor niedźwiedzia brunatnego, tylko tutaj na zieloną trawkę, tak aby one mogły skorzystać i dopaść się. Chodźcie, chodźcie. Hans, idź. Prowadź dziewczyny. Prowadź. Wołaj na zieloną trawę. Proszę bardzo. Raz, raz. Jedna, druga, trzecia, czwarta. A gdzie są dwie pozostałe? Czyżby na gniazdach? Tak. Siedzą na gniazdach, tutaj. Nie bój się, bo ja sam w strachu. Dobrze, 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 już idę. Już idę. Zostawiam cię, tak, przecież ty teraz jajko znosisz. No idźcie. Nie wiedzą, nie wiedzą, nie znają jeszcze drogi, więc ja im tą drogę spróbuję wskazać. Spróbuję im wskazać drogę. Najpierw będę je musiał stąd wygonić, ale potem będzie przyjemnie popatrzeć, jak one chodzą po zielonej trawce. No idź tam za kogutem, idź, nie bój się. No i jak to tutaj teraz się cała sytuacja rozegra. Całkiem nowe okoliczności przyrody. <laughs> Zobaczcie, Hans biegnie do bramy. Gdzie ty się, Hans, wybierasz? W jakąś dalszą podróż? Może podrzucić cię na dworzec PKP. Dobrze, nie będę go ponaglał ani gonił. Zobaczymy, co i gdzie zaprowadzi Hans swoje kury. A tymczasem zobaczmy, co tam słychać u Haliny. Czy nadal siedzi jak zaklęta, jak wmurowana? Hej, Halina! Halina!
Halina, pobudka, pobudka, buziak dla widzów. Tak jest. Budź się, Halina, wychodź trochę, wychodź coś zjeść, a nie siedzisz tylko. Dobrze, już dobrze. Słuchajcie, Halina wygoniła mnie, kazała mi iść sobie, żebym jej dał spokój, więc w tym czasie jak Hans tam się ustawia z zielononóżkami na trawie, to ja zobaczę tutaj, jak wygląda sytuacja u kurczaków. Jestem ciekaw, jak to wygląda z waszej perspektywy, bo ponieważ ja widzę je codziennie, to jak dla mnie one prawie wcale się nie zmieniają. Ciekaw jestem, jak to wygląda w waszych oczach, jak bardzo one urosły. Będę sobie musiał w ogóle wrócić do tego filmiku, kiedy je tutaj przywiozłem i wtedy będę miał porównanie. Przeliczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak, są wszystkie. Są wszystkie. 4 kurki, 3 koguciki. Zobaczcie, jak ta się pięknie wybarwia. Ta niby jarzębatka, ale pierś ma rudą. Koguciki najprawdopodobniej nie będą niestety mogły u mnie zostać, więc pewnie poszukają sobie jakiegoś nowego kurnika. Czekamy, czekamy na wiosnę. Prognozy niestety są takie, że nie zrobi się szybko ciepło, że ta wiosna przyjdzie dopiero do nas w kwietniu. No ale co zrobić? Tak naprawdę, jeśli spojrzeć na kalendarz, to zima i tak jest dla nas łaskawa. Dobrze, idę, wracam. Wracam, przejdę tutaj przez tunel foliowy, w którym mniej więcej za miesiąc zacznę organizować jakieś prace, jakieś sadzonki. Oczywiście jak zwykle będą to pomidory. Roślinki wychodzą już pomału spod ziemi, ale rzućmy okiem na to, gdzie ten Hans, gdzie on poszedł. Może poszedł razem z kurami na piechotę na dworzec PKP. Wsiąść do pociągu byle jakiego. Gdzie oni są? Co to za kapryśne kury? Mają tyle trawnika do dyspozycji, a one gdzieś łażą tutaj, słuchajcie, w krzaki. Kopią, chodzą, nie wiadomo po co. No dobra. Zostawię was w spokoju. Wy sobie tutaj wyjadajcie, co tam wam pasuje. Jak nie chcecie zielonej trawki, to trudno. Ja pójdę teraz do pana mecenasa, a was, moje kurki i koguciku, zostawiam tutaj samym sobie.
A w loży VIP-ów i promotorów wita Was serdecznie pan mecenas. Loża VIP-ów i promotorów, a więc miejsce, w którym staram się uhonorować wszystkich, którzy pomagają tutaj w rozwoju tego kanału oraz pomagają żyjącym tutaj kurkom. Są osoby nowe, ale są też takie osoby, które wspierają żyjące tutaj kurki, że tak powiem, od samego początku. Jedną z takich osób jest pani Krysia. Pani Krysia 58. Pani Krysia jest autorką tej wspaniałej makiety kurnika Kazika. A więc pani Krysiu, serdecznie dziękuję pani za wielkie serce, jakie okazuje pani, wspierając żyjące tutaj kurki. To już nie pierwszy, nie drugi, ani nie trzeci raz, kiedy czujemy pani wsparcie, za które serdecznie, ale to naprawdę bardzo serdecznie dziękujemy. Życzymy pani oraz pani rodzinie wszystkiego dobrego, wiele zdrowia. Dziękuję również wszystkim osobom, wszystkim VIP-om i promotorom za to, że tutaj jesteście. I kochani, jak zwykle, już tradycyjnie, wielkie, ale to wielkie brawa dla was. Dzisiaj jest siódmy dzień inkubacji. Ja jak zwykle przyszedłem odwrócić jajka. Odwracam je co najmniej raz dziennie, ale ze względu na to, że to jest siódmy dzień inkubacji, to myślę, że już coś będzie widać. Już coś będzie widać przy prześwietleniu. I najprawdopodobniej dzisiaj, jak zrobi się już ciemno, to będę jajeczka prześwietlał. Jeśli jesteście ciekawi, jaki będzie wynik prześwietlania, to zapraszam na poniedziałkowy odcinek. Pewnie będę chciał wam o tym powiedzieć i pochwalić się. Z pewnością część jajek odpadnie, bo to zawsze tak jest, że niektóre jajka są niezalężone, inne obumierają w czasie inkubacji. No cóż, takie życie. Ja już jestem do tego, że tak powiem, przyzwyczajony, już się z tym pogodziłem, chociaż muszę wam powiedzieć, że jak sobie sięgnę myślami do mojej pierwszej inkubacji, to pamiętam, że prawie wszystkie jajka były zalężone i prawie praktycznie wszystkie się wykluły. Moja pierwsza w życiu inkubacja była naprawdę bardzo, ale to bardzo udana, zwłaszcza że wykluły mi się wtedy same kurki i tylko jeden kogut. Zobaczymy, jak to będzie w tym roku. To się już okaże za 2 tygodnie.
Sałatka. Zobaczcie. Świeżo skoszona trawka. Chętnie ją sobie zjadają. Jeszcze trochę wam dam. Tutaj, proszę. Cyk. I u kurczaków też sałatka. Proszę bardzo, wybierać zielone. Kury wtargnęły do ogródka. To i dobrze. Przekopią sobie trochę. Może znajdą jakichś robaczków. Mam nadzieję, że reszta stada zielononóżek za chwilę tutaj do nich dołączy. A tym akcentem już się z wami pomału żegnam. Życzę wam udanego weekendu. Pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów, ciepłych i zimnych. Mówił do was Kazik, idę teraz dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.